Przedłużenie kontraktu Erlinga Haalanda wywołało niemałe poruszenie w środowisku, bo nowa umowa wiążąca go z obecnym pracodawcą z Manchesteru wygasać ma dopiero po sezonie dwa tysiące trzydziestym trzecim dwa tysiące trzydziestym czwartym, czyli za dziewięć i pół roku. I chociaż zarówno kwota, jak i lata wydają się kosmiczne, a wokół samego podpisu narosło dużo mitów, to w żadnym aspekcie nie jest to jednak kontrakt przełomowy i dziś przyjrzyjmy się, jakie były umowy, które wcześniej wpisały się w trend długości, wysokości całego zobowiązania, tygodniówki i rocznych kosztów, a może też uda mi się przybliżyć Wam powód takiego ruchu ze strony obywateli i dokładną wysokość tej podwyżki, skąd się wzięła i jak ją można wyliczyć. Zapraszam. I zacząć musimy pewnie od samej długości, bo wiele mediów przedstawia tą umowę jako dziesięcioletnia, ale tak naprawdę ma ona dziewięć i pół roku, a brakujące sześć miesięcy to spłacenie Erlingowi różnicy w zarobkach za obecnie trwający sezon, ale jakby nie patrzeć, w praktyce nie ma to znaczenia i umowa opiewa na dziewięć i pół roku. I kiedy będziemy szukać porównań, pewnie wielu z Was przywoła Chelsea i głośne ostatnio przykłady, zarówno przedłużenia Palmera, jak i Jacksona, ale trzeba wziąć pod uwagę, że tutaj byłyby one nieco krótsze, bo zarówno Palmer, jak i Jackson przedłużyli swoje umowy na dziewięć lat. Ale kierunek poszukiwań byłby słuszny, bo jest zawodnik, który związał się z drużyną z Londynu na dziewięć i pół roku i jest to Enzo Fernandez, który podpisał umowę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w styczniu i obowiązuje ona do zakończenia sezonu dwa tysiące trzydziestym jeden trzydziesty dwa. Z długich kontraktów słynie też Athletic Bilbao i tu moglibyśmy poszukać przedłużenia na ponad dziewięć lat Sanceta, także Iñakiego Williamsa na dziewięć lat i Viviana na osiem. Oczywiście niektórzy kibice Blaugrany pamiętają, że sam Messi w wieku osiemnastu lat podpisał dziewięcioletnią umowę z klubem z Katalonii, a nawet w przypadku trenerów mieliśmy Alana Pardew, który w dwa tysiące dwunastym roku podpisał ośmioletni kontrakt z Newcastle na bycie ich menedżerem. No jak to się skończyło, to może opowieść na inny film, ale trzeba tylko wspomnieć, że kibice z północnej Anglii hucznie świętowali moment, w którym ten kontrakt się zakończył. Oczywiście z ośmioletnich umów mieliśmy też chociażby kiedyś Cesca Fabregasa, no ale to już są bardziej odległe czasy, więc może stwierdzicie, że trochę was oszukałem, bo przecież Haaland miał dziewięć i pół roku i zajmowałby ex aequo pierwsze miejsce. No i nie do końca, bo jeśli chodzi o czystą liczbę wpisaną w kontrakcie, to mamy innego rekordzistę i jest nim zawodnik Denilson, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku podpisał dziesięcioletni kontrakt w Realu Betis i może też nie było to najwspanialsze posunięcie z-, przez klub z Hiszpanii i kontrakt nie został wypełniony do końca, ale umowa opiewała właśnie na całą dekadę.
I tutaj teoretycznie temat długości moglibyśmy zamknąć, ale nie jest on taki oczywisty, dlatego że mamy jeszcze trzy przykłady, które nie do końca wiadomo, jak interpretować. Otóż Andreas Iniesta podpisał z klubem z Katalonii kontrakt do końca życia, co zresztą Blaugrana bardzo chętnie zakomunikowała. Problem w tym, że podpisał on go w dwa tysiące siedemnastym roku, a z klubu odszedł w dwa tysiące osiemnastym, jak zapewne większość z Was pamięta. I oprócz tego mamy dwa przykłady jeszcze z Madrytu, bo Raul i Iker Casillas w dwa tysiące ósmym roku podpisali kontrakt do końca kariery z Realem. Jak to się skończyło, wiemy, ale to nie zmienia faktu, że teoretycznie kontrakt ten nie miał daty zakończenia, ponieważ chociażby Raul miał wtedy trzydzieści lat, a Casillas dwadzieścia siedem, to ich kontrakt zakładał, że za każdym razem, kiedy rozegrają trzydzieści meczów w sezonie, kontrakt będzie się automatycznie przedłużał, aż do momentu, w którym nie będą oni chcieli zakończyć swojej kariery. A teraz omówmy sam kontrakt i ciekawostki z nim związane, bo uważa się, że Haaland otrzymał dużą podwyżkę, a ja osobiście twierdzę, że tak naprawdę zarabia on oczywiście ciutkę więcej niż przed podpisaniem umowy, ale nie jest to astronomicznie wyższa kwota, tylko po prostu inaczej rozpisana. Bo jeśli wierzyć The Telegraph i ogólnie wszystkim źródłom zbliżonym do Manchesteru City, to Haaland miał we wcześniejszym kontrakcie zapisane łatwe klauzule, jeżeli chodzi o wszystkie bonusy, które miały zwiększać jego pensję do, uwaga, bagatela dziewięciuset tysięcy tygodniowo. I pewnie wielu z Was złapie się za głowę, po co Erling Haaland miałby podpisywać umowę, na której jego wynagrodzenie byłoby niższe niż ta poprzednia. A jest to zapewne związane z tym, że kiedy przychodził on do City, kwota odstępnego była bardzo atrakcyjna i klub musiał w jakiejś formie wpisać mu dodatkowe środki, żeby przekonać go do podpisania kontraktu i była to idealna sposobność, aby zamieścić tam bardzo łatwe do realizacji cele, które podwyższały jego pensję. I w takim wypadku, jeśli wierzyć tym wszystkim źródłom, był on w stanie zarobić w ciągu roku około czterdziestu sześciu milionów ośmiuset tysięcy funtów. I chociażby teraz Capology podaje, że razem z bonusami mógłby on zarabiać osiemset siedemdziesiąt pięć tysięcy funtów tygodniowo, ale musimy pamiętać, że bonusy oblicza się trochę inaczej, bo tak naprawdę nie możemy w każdym tygodniu dostawać w roku bonusu za występ, za gole, bo po prostu sezon ma swoją przerwę, więc szacuje się, że Erling zarobi obecnie około siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy funtów tygodniowo. I oczywiście w skali roku wychodzi to trzydzieści dziewięć milionów. I teraz, kiedy ktoś jest bystry, zauważy, że różnica między tymi kwotami to około siedem milionów osiemset tysięcy i dokładnie taką podwyżkę otrzymał on w swojej podstawowej wypłacie. Więc można mieć uzasadnione podejrzenie, że pierwsze lata kontraktu, a dokładnie dwa i pół roku Erlinga Haalanda w City miało ukryte zapisy, które pozwalały mu na bonusy, które miały pokryć dodatkową kwotę transferową, żeby City spokojnie w czasie rozłożyło swoje koszta. I w tym momencie docenić trzeba mądrość tego ruchu, bo jest to trochę system zgapiony od Chelsea. To znaczy, żeby Erling Haaland nie utracił motywacji w momencie, kiedy ten bonus został już wypłacony i żeby jego pensja nie została drastycznie obniżona, przyjęli oni taktykę podwyższenia pensji o koszty obniżonej amortyzacji, bo teraz musimy zrobić lekką matematykę. I oczywiście mówić tu będziemy tylko o kwocie podstawowej transferu, bo tak naprawdę City na tym będzie opierało wyrównanie swoich ksiąg, czyli kosztów w nich zawartych. Jeżeli chodzi o sam proces, to zamortyzowali oni pięćdziesiąt procent wartości Norwega i rocznie było to dwadzieścia procent kwoty podstawowej, więc weźmy pod uwagę, że po przedłużeniu na dziewięć i pół roku obecnie w skali roku będą oni amortyzowali pięć i dwie dziesiąte procent całej kwoty, czyli wychodzi na to, że musiałoby być tak, że czternaście i siedem dziesiątych procent to jest siedem milionów osiemset tysięcy i wychodzi nam, że faktycznie jest to kwota około pięćdziesięciu dwóch do pięćdziesięciu trzech milionów funtów i obecnie City będzie go amortyzowało jako dwa miliony siedemset osiemdziesiąt tysięcy, a nie dziesięć i pół jak wcześniej i różnicę może przekazać Haalandowi w formie wynagrodzenia i w ten sposób księgowo klub na tym nie straci. I chociaż plusy takich kontraktów omawiałem już przy okazji Jacksona i ogólnie kontraktów w Chelsea, to tutaj trzeba tylko podkreślić, że jest to sytuacja win-win dla każdej strony, bo klubowi nie grozi to, że Haaland będzie doczekiwał do pół roku przed końcem kontraktu, żeby odejść za jakiś konkretny podpis. Zawodnik zarabia więcej, klub ma go na dłużej, a przy okazji usunięto klauzulę odkupu. Myślę, że to jest idealne rozwiązanie, które w futbolu niedługo stanie się praktycznie standardem. Na koniec nie sposób wspomnieć o wysokości samego kontraktu i rozumiem, czemu rozbudza on wyobraźnię i wzbudził wielkie zainteresowanie, ale tak naprawdę futbol widział już większe umowy. Messi zarówno w P S G, jak i Barcelonie, Cristiano Ronaldo w Arabii, tak samo jak Karim Benzema czy Neymar w P S G, albo chociażby Mbappe właśnie w Paryżu. Były to kontrakty, które zarówno tygodniowo, rocznie, jak i jeżeli chodzi o koszt całej operacji, przekraczały te Erlinga Haalanda. I ludzie od razu wyobrażają sobie, że jest to wielkie ryzyko dla City, ale pamiętajmy coś, o czym rzadko się mówi, że kontrakty o takich kwotach i na takim szczeblu są ubezpieczone i często jednak kluby zabezpieczają się na wypadek jakiejś katastrofy i można czarno wróżyć, że Erling złapie kontuzję, czy przestanie po prostu grać, ale weźmy pod uwagę, że jeśli tak będziemy patrzeć na futbol, to nikt z nikim nie podpisywałby kontraktu. Na swoim kanale już kilkakrotnie wspominałem, że według mnie niedługo stanie się standardem, że kluby podpisywać będą coraz dłuższe umowy, bo jest to jeden z najskuteczniejszych mechanizmów obronnych, żeby zabezpieczyć interesy klubów jako przedsiębiorstw. I chociaż podpisanie tej umowy jest oczywiście wielkim wydarzeniem pod względem sportowym i pokazem siły ze strony City, to jest to także kreatywna księgowość i pokazywanie, jak dobrze można w futbolu rozbijać koszty swojego zespołu.
A ja dziękuję Wam za uwagę i wy dajcie znać, co Wy myślicie o takich kontraktach i podpisach na dziesięć lat. Czy będziemy ich oglądać coraz więcej, czy raczej mylę się i wrócimy do standardu maksymalnie pięcioletniego. Pozdrawiam, dziękuję za Wasz czas i miłego dnia. Cześć.